Proszę pani, jak pani ma guza, coś panią boli, to pani idzie do lekarza, czy pani czeka, aż pani umrze?
Uratowana Rosa i niemal wszystkie narządy wewnętrzne z jamy brzusznej są w tej gigantycznej przepuklinie.
Dlaczego mi psa zabieracie?
Co? No proszę pani, dlatego, że pies jest bardzo poważnie chory i skrajnie zaniedbany.
Nie jest zaniedbany.
No.
No ma tę gulę, no i tyle, i nic więcej.
To nie jest, proszę pani,
Ale proszę pani, no ma gulę. To Boże, to, to ma aż gulę.
No ale wy jesteście.
No.
na pół ciała, proszę pani, większą od swojej głowy ma ten guz.
Ale proszę pani, my jesteśmy, czy pani jest?
To pani dopuściła do czegoś takiego.
No oczywiście, no przecież nie my, tylko pani.
Guz wielkości dużego arbuza, którego pozwala mi, choć ostrożnie, podnieść. Nie wiem, czy to jest tylko guz, czy jest tutaj również, czy to jest przepuklina razem z guzem. W każdym razie jest to cholernie ciężkie i jest to cholernie ogromne.
Jak ja mam pani ufać, jak pani do dzisiaj nie poszła do lekarza?
No przecież pójdziemy jutro,
A
Ach, jutro.
zrobimy, zrobimy U S G, zrobimy tę operację i tyle.
I co zrobicie?
Jak zdechnie, to zdechnie i tyle.
wcześniej się nie dało.
No wie pani, no to teraz to już jest.
No jak wie pani? No co wie pani? No co wie pani? Do takiego guza doprowadzić psa?
Ten guz jej urósł bardzo szybko.
Tak, proszę pani, my znamy tę historię.
Ale proszę, ale proszę pani, jak on jej urósł bardzo szybko, to szybko zapierdzielamy do lekarza.
To trzeba było, to trzeba było iść, jak był taki.
No o czym pani mówi? O czym pani do mnie mówi?